Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować przypon, który zacząłem używać od zeszłego roku. Jest to przypon BollowRig. Czym on się charakteryzuje? Przede wszystkim tym, że na zakończeniu tego przyponu mamy dwie kulki, które umieszczone są swobodnie na plecionce. Przed plecionką mamy krętlik, który z kolei jest umieszczony na haku, na pętelce. Przypon jest bardzo skuteczny. Jest on możliwy do wykonania w dwóch wariantach, albo na pozycjonerze haka, albo na termokurczu. Serdecznie polecam. Do wykonania przyponu BollowRig będziemy potrzebowali plecionkę. Ja tutaj użyłem akurat plecionki Viper trzy S czterdzieści L B S, hak, pozycjoner haka bądź w drugiej wersji rurka termokurczliwa, krętlik o rozmiarze dwanaście i będzie do tego jeszcze potrzebna rurka ochraniająca nam węzeł przy zakończeniu przyponu. I będą potrzebne stopery, będą potrzebne nożyczki do obcinania plecionki, igła do przebijania kulek i wsuwania osłony węzła i pozycjonera. Odmierzamy sobie dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów plecionki. Obcinamy. Z około pięciu centymetrów robimy pętelkę zakończoną pojedynczym węzłem. Teraz bierzemy sobie hak, przekładamy pętelkę przez oczko haka. Teraz montujemy na tej pętelce krętlik. Ja akurat użyję krętlika w rozmiarze dwanaście. Krętlik przekładamy przez pętelkę, a końcówkę pętelki rozchylamy i przekładamy od drugiej strony haka. Tak, żebyśmy mogli sobie tą pętelkę zaciągnąć. Tak to wygląda na surowo. Teraz bierzemy sobie, możemy z-, y, zamontować to na dwa sposoby. Albo na rurce termokurczliwej, albo na pozycjonerze haka. Ja akurat będę montował na pozycjonerze haka w rozmiarze L. I teraz, żeby lepiej wypozycjonować ten hak w przypadku tego przyponu, ja sobie troszeczkę ten pozycjoner zetnę, bo on jest za długi. Około trzy cztery milimetry obcinam. Pozycjoner haka przekładam przez plecionkę. Musimy go przeciągnąć przez węzeł. Dlatego wziąłem w rozmiarze L, żebyśmy mogli swobodnie go zamontować. Przeszedł. Teraz ściągamy odpowiednią długość żyłki na haku, żebyśmy mogli sobie go ułożyć i zakładamy pozycjoner. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o zrobienie już z pozycjonerem. Końcówkę tutaj tej plecionki obcinamy dla estetyki. I teraz zamontujemy sobie osłonę krętlika, który będzie przymocowany czy to na letkorze, czy na strzałówce, czy na żyłce głównej. Robimy sobie standardową, standardowe oczko na podwójnym węźle, żeby ta końcówka była mocna. Zaciągamy końcówkę żyłki, plecionki obcinamy. Bierzemy sobie igłę, przeciągamy od grubszej strony, zahaczamy o plecionkę i ściągamy w dół. Przypon w zasadzie już jest gotowy, sam przypon w sobie. Natomiast teraz musimy zamontować sobie plecionkę, która będzie nam trzymała te kulki. One będą się swobodnie po tym krętliku przesuwały. To jest ta najważniejsza cecha konstrukcji przyponu BollowRig. Tak, także odkładamy sobie przypon, bierzemy z powrotem plecionkę, około dziesięć do dwunastu centymetrów, dlatego żebyśmy mogli mieć zapas i swobodnie wykonać dwie pętelki. W zależności od tego, jakich będziemy używali kulek, ja będę teraz do tego używał kulek w rozmiarze dwadzieścia, musimy sobie zrobić taką długość tej plecionki, żebyśmy mogli umieścić kulki dwudziestomilimetrowe plus zapas do przesuwania się tych kulek na krętliku. Robimy pętelkę z jednej strony, węzłem. Obcinamy zapas. I teraz z drugiej strony także robimy pętelkę. Pamiętajmy o tym, żeby to było na określoną długość kulek, szerokość kulek. I teraz tak, montujemy sobie tą plecionkę do wypozycjonowania kulek tutaj w krętliku. Krętlik ma małe oczko, więc musimy sobie to trafić i dobrze przełożyć. W związku z tym, że wykonałem tą plecionkę na dwudziestomilimetrowe kulki z małym zapasem, wezmę sobie troszkę dłuższe blokady kulek, czyli stopery w rozmiarze średnim. Tak one wyglądają. I teraz tak, odkładamy sobie je. Teraz bierzemy sobie kulki, nabijamy sobie na igłę i zaczynamy montaż na wcześniej wykonanej plecionce. Blokujemy, przeciągamy i zakładamy stopery. Dlatego wziąłem troszkę dłuższe, żebyśmy mogli mieć większy luz na samej kulce. I z drugiej strony identycznie ta sama sytuacja. I identycznie ten sam montaż. I teraz możemy sobie te stopery na kulkach zaciągnąć. Tak wygląda z zamontowanymi kulkami ten przypon. Przypon o nazwie BollowRig. Kompletny, gotowy. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania naszego kanału, pozostawienia łapki w górze oraz kliknięcia w dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia o naszych nowych produkcjach.